Witam na kanale Kancelarii D S W. Ja nazywam się Dagmara Szczęsna i w dzisiejszym odcinku przedstawię Państwu, z jakimi rodzajami polis możemy się spotkać i jakie roszczenia z tych polis można uzyskać. Najpierw jednak chciałam podziękować wszystkim, którzy zasubskrybowali nasz kanał po ostatnim odcinku. Ukłony oczywiście dla wszystkich, którzy z zainteresowaniem oglądają nasze filmy. Nadal proszę pamiętajcie, klikamy w subskrybuj i polub. Przechodząc do tematu tego odcinka. Każdy z nas na pewno posiada jakieś ubezpieczenie i podpisywał jakąś polisę. Tylko czy wiemy, jakie świadczenia lub odszkodowania nam przysługują w razie pojawienia się nieprzewidzianych sytuacji? Myślę, że za chwilę będzie to jaśniejsze. Najczęściej zawieranymi polisami są polisy na życie, gdzie ubezpieczamy własne życie na wypadek śmierci. Często przy takich polisach zawierane są warianty dotyczące naszego zdrowia lub następstw nieszczęśliwych wypadków. W przypadku polisy na życie wypłata z niej następuje po naszej śmierci na rzecz osób, które wskażemy, czyli uposażymy. Przy tych polisach często mogą być też wypłacane świadczenia dotyczące śmierci bliskich nam osób. Jeżeli chodzi o polisy zdrowotne, to w zależności od wariantu będą nam przysługiwały najczęściej świadczenia za zachorowanie na choroby wymienione w polisie, za pobyt w szpitalu, za leczenie, operacje i tym podobne. Warto jednak przy zawieraniu takiej polisy spojrzeć na warunki, jakie ubezpieczyciel stawia, bo często okazuje się, że świadczenia nie chce wypłacić, bo na przykład zatailiśmy nasz stan zdrowia lub nasza choroba nie wchodzi w tak zwany katalog chorób przewidzianych przez ubezpieczyciela. Podam przykład. Do kancelarii naszej zwróciła się pani, która zachorowała i straciła wzrok w jednym oku, a w drugim choroba też postępowała. Miała polisę od ciężkich zachorowań i sądziła, że uzyska jakieś pieniądze na bardzo drogie leczenie. Niestety ubezpieczyciel odmówił wypłaty, ponieważ w ogólnych warunkach ubezpieczenia przewidział sytuację, gdy ubezpieczony straci wzrok, ale w obu oczach. Tak więc czytajmy, zanim zapłacimy składkę. Tym bardziej, że są to polisy dobrowolne i nie warto płacić składki, jeżeli nikt, nigdy nie będziemy w stanie uzyskać żadnego świadczenia z takiej polisy. Należy na to zwrócić uwagę, ponieważ często jesteśmy namawiani przez agentów ubezpieczeniowych na rozszerzanie polis i tym samym zapłaty wyższej składki.
Z doświadczenia kancelarii podam przykład prowadzonej sprawy, gdzie klient namówiony został przez agenta na ubezpieczenie starego domu znacznie przewyższające wartość nieruchomości. W momencie, kiedy dom się spalił, okazało się, że odszkodowanie będzie naliczone tylko od tak zwanej wartości odtworzeniowej, czyli uwzględniającej wiek i stan nieruchomości, a nie od kwoty, jaką, na jaką była ubezpieczona. Następnymi polisami są znane nam wszystkim polisy tak zwane komunikacyjne, czyli zawierane z tytułu posiadania samochodu. Polisa O C jest ubezpieczeniem obowiązkowym i chroni osoby, które zostaną poszkodowane w wypadku komunikacyjnym. Z tej polisy można uzyskać szereg świadczeń odszkodowawczych do łącznej kwoty nawet pięciu milionów euro. Oczywiście zależy to od szkody, jakiej doznaliśmy, i tak z tej polisy możemy żądać zadośćuczynienia za doznaną krzywdę bądź śmierć bliskiej osoby, odszkodowania za pogorszenie się sytuacji materialnej i życiowej, zwrot kosztów leczenia, rehabilitacji, zniszczonych rzeczy, a także, z czym na pewno większość z nas się spotkała, odszkodowanie za zniszczony samochód podczas wypadku. Tak więc, jeżeli braliśmy udział w wypadku samochodowym, należy się zastanowić, czy i nam nie należy się jakieś odszkodowanie. Samochód możemy zabezpieczyć również polisą A C. I z takiej polisy odszkodowanie będzie należeć się tylko właścicielowi samochodu. Innymi polisami, które chronią zarówno mienie, jak i życie, są polisy, jakie zawierają rolnicy, tak zwane O C rolnicze, które też są polisami obowiązkowymi. Świadczenia z nich wypłacane to głównie odszkodowania za szkody w uprawach rolnych, ale też różne szkody związane z prowadzeniem całego gospodarstwa. Czyli jeżeli ktoś jest rolnikiem i dzieje się coś niedobrego w gospodarstwie, warto spojrzeć, czy nie przysługuje nam jakieś odszkodowanie. Podobnie jak przy O C komunikacyjnym, w przypadku wypadków, gdzie udział biorą ludzie, będzie tu cały wachlarz świadczeń do uzyskania. Z polisami O C spotkamy się również w zakładach pracy, a świadczenia z nich można uzyskać na przykład w związku z wypadkiem przy pracy, w którym doznajemy obrażeń lub życie tracą nasi bliscy. Wspomnę jeszcze, że jest szereg innych polis, na przykład majątkowych, o których mówiłam w poprzednich odcinkach, gdzie uzyskujemy świadczenia za tak zwane szkody rzeczowe, czyli na przykład za pożar, kradzież, zalanie i tak dalej. To jednak jakie świadczenia można uzyskać, zależy od samego ubezpieczenia.
Jeżeli jednak uległeś wypadkowi, doznałeś jakiejś szkody i masz wątpliwości, jak dalej postąpić, albo po prostu chcesz, żeby sprawą zajął się ktoś profesjonalnie, zadzwoń lub napisz do naszej kancelarii. Chętnie pomożemy. Dane kontaktowe na naszym kanale i na końcu filmu. Dziękuję za dzisiaj i pamiętajcie, jeżeli podoba się Państwu nasz kanał i film, naciskamy subskrybuj i polub. Do zobaczenia.